Tylko nie buczcie! O co chodzi z buczeniem? Oczywiście e, dzisiaj się o tym przekonacie. Wracamy do tematu Eurowizji, a nawet do serii, która e, no już dawno nie była na kanale, czyli wspomnienia eurowizyjne. Dzisiaj przenosimy się do dwa tysiące szóstego roku, czyli aż trzynaście lat wstecz. Co się wtedy działo, ile pamiętam, co sądzę o niektórych zmianach i wydarzeniach, to czas y, przejść do meritum. Przede wszystkim zacznijmy od preselekcji, które y, odbyły się po rocznej przerwie, bo tak jak mówiłem w poprzednim odcinku z tej serii, w dwa tysiące piątym roku zachodziły zmiany w zarządach telewizji polskiej. Nie myślano o Eurowizji tak priorytetowo i w sumie to nic się nie zmieniło, ale wtedy już było spokojniej, można było pomyśleć o selekcjach. I już w listopadzie T V P ogłosiło nabór do y, publicznych selekcji i dwudziestego ósmego stycznia te selekcje się odbyły. Odbyły się jeszcze wtedy w studiu T V P, jeszcze nie w holu. Prowadzili te preselekcje um, Artur Orzech, What a Shock oraz Agnieszka Szulim, jeszcze wtedy Szulim, a nie Szulim, Badziak, Woźniak, Starak. I mm, spośród piętnastu wykonawców wiadomo, że wybrać można było tylko jednego. Ym, mimo tego, że w regulaminie y, był zapis, że zgłosić można się z jedną piosenką, to nie, najwidoczniej nie był on aż tak egzekwowany, ponieważ chociażby zespół Ich Troje zgłosił się również z drugim utworem, zespół Iwan i Delfin zgłosił się z trzema utworami, nie udało się z żadnym. What a shock. Zgłosiła się Mandaryna, która miała już na koncie, jeśli, jeśli dobrze pamiętam, swój występ w Sopocie, więc raczej yy, nikt nie chciał dawać jej szansy, bo było skazane z góry na porażkę ze względu na to, że trzeba śpiewać na żywo. Yy, zgłosiła się też Gosia Andrzejewicz, która no, potem próbowała swoich sił w selekcjach, chociażby w Szwajcarii czy na Białorusi, gdzie również jej się nie udawało. Zgłosiła się Marysia Sadowska, zgłosił się Szymon Wydra z zespołem Carpe Diem. Im się nie udało. Zgłosiła się również Sara May. Być może nie kojarzycie tej postaci za bardzo, natomiast w tamtych czasach była ona głównie znana ze swojego niewyparzonego języka, obrażania gwiazd, szczególnie Dody na przykład, czyli innej kontrowersyjnej postaci. No i głównie z tego żyła i była ona w stawce rezerwowej, czyli była blisko tego, żeby wystąpić w tym głównym koncercie. No i koncert się odbył z jedną bardzo ważną zmianą względem tych selekcji, które były w dwa tysiące trzecim i dwa tysiące czwartym roku, a mianowicie wprowadzono jury, czyli pięćdziesiąt procent głosów należało do grona jurorskiego, a drugie pięćdziesiąt procent do telewidzów, którzy oddawali swoje głosy ym, przez es em esy. No i w tym jury zasiedli między innymi Maryla Rodowicz, e, zasiadł Robert Leszczyński, zasiadła na przykład też Maria Szabłowska. Te postaci potem też przewijają się w naszej eurowizyjnej historii, mniej lub bardziej. E, no i spośród tych piętnastu wykonawców, którzy wystąpili, to na pewno najbardziej zwróciłem uwagę na Denzela, który swoją chyba największą popularność odniósł właśnie w Polsce i mimo tej wielkiej popularności, mimo tego jednego hitu, który wszyscy znamy, czyli Pump It Up, to oczywiście on wystąpił z innym utworem premierowym, to zbytnio nie przyciągnął publiczności ani jury, żeby porwać ich na tyle, żeby przejść do, um, wygrać tę preselekcję. Na pewno warto wspomnieć o Bratankach, ale już w zmienionym składzie, mianowicie bez Haliny Młynkowej. No i jakby się tu można było spodziewać, no zespół też nie odniósł już takiego sukcesu, bo wszyscy kojarzyli Bratanki i tak z tą pierwszą wokalistką. Był też Sławek Uniatowski, który raczej um, był kojarzony z Idola i po tym czasie jakby na długo zniknął z życia yy, w tym show biznesie. Potem po długich, długich latach i zmianach wrócił i był chociażby w Tańcu z Gwiazdami, ale raczej muzycznie mało kto o nim słyszy. Jet Set to duet, który na pewno znacie, ponieważ oni rok później pojadą na Eurowizję. Tutaj byli na miejscu trzecim i właściwie byli również bardzo blisko tego, żeby pojechać, bo zabrakło im niewiele do tego, żeby rzeczywiście nas reprezentować. Wiele osób też twierdzi, że oczywiście ta piosenka How Many People była o wiele lepsza. Ja też tak sądzę. Um, no i jeszcze postać, którą wszyscy doskonale znamy, czyli Kasia Moś. Kasia Moś, która pozostaje bodajże do tej pory jakby weteranką krajowych eliminacji, ponieważ wystąpiła chyba jako jedyna aż trzykrotnie. I mi się wydaje, że jest też taką uczestniczką, która może się pochwalić, że naprawdę wszystkie piosenki były naprawdę na dobrym poziomie. Oczywiście odstaje to już teraz w tych czasach ym, produkcyjnie i tak dalej, ale wydaje mi się, że tamta piosenka nie miała nic wielkiego do zarzucenia. Może nie powalała, ale ja ją bardzo też lubię i w sumie cieszę się, że dzięki temu Kasia też pozwoliła sobie na taką chwilę refleksji, że chce wykonywać taką muzykę, jaką rzeczywiście lubi, a nie taką, którą ją jej ktoś po prostu nakaże śpiewać.
Więc nasza młoda Kasia Moś, bodajże osiemnastoletnia wtedy, no nie zajęła zbyt wysokiego miejsca, ale pamiętne słowa Maryli Rodowicz, Kasia Mosia. I Kasia druga, czyli Kasia Cerekwicka i ich troje. Czyli także dwie ważne postaci w tych preselekcjach, w sumie nawet najważniejsze z tego względu, że po pierwsze, ich troje no to weterani już polskiej sceny muzycznej, również byli reprezentanci, aczkolwiek no, w większym składzie, ponieważ pojawiła się Justyna Majkowska, która odeszła z zespołu, jak pamiętacie, w dwa tysiące trzecim roku, krótko po Eurowizji. Zastąpiła ją Anna Świątczak, która stała się też e, trzecią żoną mm, Michała Wiśniewskiego i mm, była też Magda Fem, która była pierwszą żoną. Czyli brakowało tylko mandaryny. Mandaryna się nie dostała. No i był też niemiecki raper Real McCoy i oni postanowili um, zgłosić się z utworem Follow My Heart, który oczywiście znamy, no bo ten utwór wygrał. I Kasia Cerekwicka, która była no, poniekąd nowicjuszką na scenie e, muzycznej, bo też piosenka Na kolana była jej debiutanckim singlem i walka może nie była aż tak zacięta, jakby się wydawało, dopóki nie doszło do głosów jury i głosów widzów, gdzie zarówno Kasia, jak i ich troje po zsumowaniu mieli tę samą liczbę punktów. Od jury ich troje otrzymało punktów pięć, Kasia punktów dziesięć, a od widzów Kasia otrzymała punktów siedem, a ich troje wygrali. U widzów otrzymując punktów dwanaście. Kto wie, czy przysłużyła się do tego piosenka, czy przysłużyło się do tego nazwisko i nazwa, popularność grupy ich troje. I remis rozstrzygnięto następująco, że zwycięzcą zostaje ten yy, yy, uczestnik, który zgromadził więcej punktów od widzów. No i tym samym to ich troje w zwiększonym składzie pojechało do Aten. Wiele osób twierdzi, że to właśnie Kasi poszłoby zupełnie lepiej na scenie w Atenach. Ciężko mi o tym mówić. Ja bardzo polubiłem piosenkę Na kolana dopiero po selekcjach. Na początku ona mi bardzo nie podchodziła i w sumie chyba ich troje było takim moim faworytem tylko i wyłącznie dlatego, że znowu liczyłem na to, że odniesiemy jakiś sukces, pamiętając ich dokonania w dwa tysiące trzecim roku. Jak potem się okaże, było blisko, ale no nie do końca. Pewien niesmak pozostał. Um, I no naprawdę, to było takie uczucie, gdzie myślało się, oni wiedzą, co mają tam zrobić, więc będzie dobrze. Ale zanim przejdziemy do samego konkursu, no to oczywiście warto wspomnieć, yy, a jeszcze taka ciekawostka w sumie, to zauważcie, że ich troje wygrało drugi raz, a zarówno w pierwszych preselekcjach, w których brali udział, w ogóle pierwszych, i w tych, zarówno tu i tu, gościem był zespół Bajm.
Więc może coś mają wspólnego, może powinni się rozliczyć. I teraz przechodząc dalej, to warto jeszcze powiedzieć tutaj o innych preselekcjach, a właściwie o preselekcjach, które odbyły się wtedy jeszcze na Serbii i Czarnogórze, jeszcze przed ich y, oficjalnym rozpadem. I no, żeby jak najbardziej skrócić tę historię do samego minimum, to zarówno nadawca serbski, jak i czarnogórski y, wystawili no, swoich jakby reprezentantów, wybrali swoich reprezentantów, swoich uczestników oraz wystawili jury. I zarówno czwórka jury była od um, strony serbskiej, jak i czwórka od czarnogórskiej. Jak można byłoby się łatwo spodziewać, głosowanie, szczególnie czarnogórskie, polegało na tym, żeby głosować tylko na piosenki z Czarnogóry. Tym samym serbskie jury zostało, no, może nie tyle pokrzywdzone, tylko po prostu było, chciało być bardziej sprawiedliwe i oddawało również głosy na tych, którzy występowali ze strony Czarnogóry. W efekcie zagłosowali tak, że wystarczyło, żeby faworyt, może nie faworyt, żeby uczestnik ze strony czarnogórskiej, który otrzymał same dwunastki od jurorów czarnogórskich, a od serbskich nic, nie, przepraszam, osiem punktów w sumie, wystarczyło, żeby wygrać. I to oznaczało, że serbski faworyt, a w ogóle faworyt yy, całego tego konkursu yy, przegrał w tej, yy, w tych preselekcjach. No i wywołało to ogromny skandal już w trakcie głosowania. Było słychać ogromne poruszenie wśród publiczności, wielkie niezadowolenie, buczenie, doszło do rzucania butelkami. Naprawdę wielki, ogromny chaos. Do tego stopnia, że gdy ogłoszono zwycięzcę, zrezygnowano, żeby to właśnie zwycięzcy, czyli No Name z utworem yy, swoim zwycięskim zaśpiewało jeszcze raz, tak jak jest to w sumie w tradycji wielu koncertów tego typu, to zamiast nich wystąpili laureaci drugiego miejsca, czyli ci faworyci wszystkich yy, zgromadzonych w arenie. No oczywiście wielki skandal przełożył się na to, że zarówno strona czarnogórska, jak i serbska nie mogły dojść do porozumienia i zgłosiły się z tym do Europejskiej Unii Nadawców. Europejska Unia Nadawców umyła trochę ręce i stwierdziła, szczególnie, że to było bodajże dwa dni przed oficjalnym deadline'em, że mają to sami rozwiązać. No i nie doszło do porozumienia, tym samym Serbia, Czarnogóra jako bodajże pierwszy i póki co ostatni kraj nie wystawił swojego reprezentanta, ale zachował prawo do głosowania. I to prawo do głosowania mocno się odbije, szczególnie na nas. Ale o tym w późniejszej części filmu.
Proglašenje, odnosno Uručenje nagrade grupi No Name uručuje Aleksandar Avramović, direktor televizije Beograd.
I możemy przejść chyba do samego konkursu, który odbył się w Atenach dzięki zwycięstwu Eleny Paparizou. I muszę wam przyznać jedną rzecz, że na pewno oglądając moje filmy już wiecie, że to jest to jeden z moich ulubionych zwycięzców i przez wiele lat oglądając Eurowizję, zarówno interwale, jak i openingi zawsze były dla mnie, do pewnego momentu oczywiście, myślę, że do, do tak, no nie wiem, dwa tysiące piętnastego, czyli bardzo długo, były takim dosyć nużącym momentem, takim mało ciekawym, ale akurat kiedy występowała Elena z utworem My Number One oraz Mambo, to pamiętam te interwale do dziś. To były jedyne interwale, z którymi ja patrzyłem zahipnotyzowany w ten ekran i to jest też jakiś szczególny moment mówiący dla mnie, to jest rzeczywiście mój ulubiony zwycięzca na bardzo długo i szczególnie to wspominam. Ale przechodząc teraz do e, innych konkretów związanych z konkursem, to konkurs prowadził między innymi Sakis Rouvas, który em, reprezentował swój kraj w dwa tysiące czwartym roku, zajmując tam trzecie miejsce, więc była to znana postać. No i na pewno pamiętacie też moment, w którym e, wielka klepsydra odmierzająca czas głosowania, przechylona przez prowadzących, nagle postanowiła się znowu przechylić, więc to na pewno też taki moment, w którym ci prowadzący są um, takim znakiem rozpoznawczym Eurowizji. I mm, scena, nie wiem czemu, zawsze mi się kojarzy z Koloseum, ale bardziej inspiracją był tutaj dysk z Phaistos, czyli no, duże nawiązanie do mitologii greckiej. Natomiast samo hasło Feel the Rhythm raczej mało jest związane z Grecją, ale jest całkiem proste do zapamiętania, niewymagające, całkiem okej. Co tu dużo mówić. Logo to było połączenie morza, powietrza i tak dalej, wszystkich żywiołów. Mało ciekawe moim zdaniem, wygląda troszkę jak bazgroły, no sorry. I, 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 i a, no właśnie, i jeszcze a propos debiutujących państw, to debiutuje Armenia, która otwiera półfinał i zamyka finał. Więc jakby najdłużej czekała na swój drugi, drugi występ. No, nie było jeszcze Azerbejdżanu wtedy, więc przynajmniej nie było jednego konfliktu politycznego. Natomiast drugi konflikt polityczny, o którym raczej dowiedziałem się dużo, dużo później, nie wiedząc w sumie yy, dlaczego ten konflikt trwa. Później dopiero się zagłębiłem, ale pamiętam jak dziś, że zdziwiło mnie, dlaczego Former Yugoslav Republic of Macedonia jest napisana pełną nazwą, a nie w skrócie, tak jak było to wcześniej.
Naprawdę nie miałem pojęcia dlaczego. Myślałem sobie, no może nie wszyscy wiedzą, co to za nazwa, więc wyjaśnili. Oczywiście nie o to chodzi, bo chodzi tutaj o konflikt grecko-macedoński, o nazwę. Ta nazwa oczywiście już teraz jest zmieniona, ale zobaczcie, jak długo i jak bardzo bolało to Greków, że postanowili wyświetlać pełną nazwę, chociażby miała się nie zmieścić w ekranie. No i przejdźmy już do samych występów. W półfinale wymienić muszę trzy występy, trzy, które nie weszły i są to Belgia, czyli Kate Ryan, dosyć popularna postać w Polsce na tamte czasy, trochę jak Denzel, yy, gdzie miało się wrażenie, że tylko w Polsce jest ona popularna. No i też wielki faworyt widzów i fanów na tyle, że jej niewejście do finału stało się jakby mm, wyznacznikiem, nagrodą imienia Kate Ryan. Oznaczamy tego uczestnika, który uważamy, że najbardziej niezasłużenie nie wszedł do finału, jeżeli mogę to tak nazwać, został najbardziej e, oszukany jakby z tego, okradziony z awansu. No i też pamiętne ujęcie na nogi e, w takim kulminacyjnym momencie. Ogólnie bardzo fajna piosenka, ja ją bardzo lubię i jest mi naprawdę szkoda, że nie weszła, ale my byliśmy oczko wyżej, jakby nie patrzeć. No właśnie, czyli polski występ. Polski występ to był jeden wielki grecki, w sumie nie wiem, czy to było greckie, ale no, ogromny chaos. Takie trochę Rio de Janeiro spotkało y, naprawdę jakieś greckie, greckie dawne przyjęcie starożytności. Nie wiem, co zespół Ich Troje w powiększonym składzie miał na myśli, ale był to troszkę burdel, trochę na kółkach. Może, może nie burdel, może cyrk na kółkach. O, może to jest lepsze określenie. No cóż, w ogóle rok dwa tysiące szósty to jest rok sporego kiczu, sporych występów dziwacznych i na pewno ten występ się troszkę w to wpasował. Ja uważam, że piosenka zasługiwała na finał jak najbardziej. Co do występu mam tutaj no niestety wątpliwości, czy to na pewno poszło w dobrą stronę. Ten cały teatrzyk związany z mm, ciążą, plus no namieszano w tych językach na tyle, że to było jakby Keine Grenzen razy pięć. Że jak tamto się sprawdziło, to tutaj tym bardziej. No nie do końca, bo zabrakło. Zabrakło nam punktów. No i właśnie tutaj ta Serbia i Czarnogóra trochę namieszała, ponieważ gdyby nie to, że zachowali prawo do głosowania i dali dziesięć punktów Macedonii, to gdyby odjąć te dziesięć punktów Macedonii, to my byśmy weszli do finału, a Macedonia by tam została w półfinale. Więc thank you so much, Serbia and Czarnogóra, Montenegro.
No i jeszcze jeden występ warty podsumowania z półfinału to Islandia, ale głównie dlatego, że był to tak zły występ, że nie da się go nie pamiętać. I też zachowanie samej Silvii Night, która po e, zakończonym półfinale i oczywiście braku awansu, czyli no porażce, zaczęła wyzywać y, dziennikarzy, uczestników, szczególnie y, Karolę ze Szwecji. Była ogólnie bardzo opryskliwa, niemiła, arogancka co do konkursu, co do wszystkiego i uważała, że wszystko jej się należy, jest królową, czyli można by rzec, że taka gorsza, może nawet nie gorsza, ale taka naprawdę złe, takie złe wcielenie Dody tamtych czasów i no niestety dla niej Europa się nie dała na to nabrać, mimo yy, naprawdę wielu starań, bo tam się na tej scenie działo aż za dużo. Nie udało się wejść do finału i chwała Bogu, do którego dzwoniła w trakcie tego występu. Ochronił nas. No i finał. Tu w finale mam naprawdę sporo wypisanych, ale już tak jesteśmy przy Islandii, to warto też wspomnieć o Litwie i Szwecji, którym są to dwa występy, trzy występy w sumie, które, którym towarzyszy, szczególnie na początku, na końcu również, e, buczenie. Czyli coś, co może wam się teraz kojarzyć z Rosją, kiedy się pojawia na ekranie obecnie. Natomiast wtedy Islandia była, została wybuczona właśnie przez to, jak Sylwia się zachowała i jak arogancko wydawało się, że Islandia podeszła do konkursu, że wystarczy wystawić dziwactwo i to już nam załatwia sprawę. Litwa, myślę, że nie do końca wszyscy zrozumieli yy, ten, takiego trolla, jakim jest utwór We Are The Winners, który jest w sumie no, bardzo chwytliwy i tupie nóżka, nie? W sumie lubię. Yy, I Szwecja to takie The Winner Takes It All wersja Eurowizja. I dlaczego ktoś buczy na Karolę ze Szwecji? Otóż, no, niewątpliwie Eurowizja kojarzy się z środowiskiem L G B T i um, Karola wypowiadając się, że e, wierzy na przykład w e, to, że można wyleczyć się z homoseksualizmu i że homoseksualizm jest e, no, nienaturalny, no to raczej nie, nie miała zbyt wielu zwolenników, wręcz przeciwników, co też słychać na początku i na końcu jej występu, kiedy publiczność dostaje się do głosu. Natomiast sam występ na pewno jest bardzo szwedzki i bardzo taki szlagierowy um, i taki bardzo diva style. I myślę, że Szwecja może przebić sobie piątkę z Grecją, która wystawiała <laughs> bardzo podobną piosenkę, w sensie takiego y, szlagierowego mm, divasa, a właściwie diwę Annę Vissi, która też wcześniej reprezentowała y, i Cypr, i Grecję na Eurowizji.
I czasami nawet mam wrażenie, że ten występ to był z playbacku. Nie wiem czemu, mam takie ogromne wrażenie, że byłbym w stanie w to uwierzyć, ale chyba jednak nie. No może po prostu nie jestem w stanie uwierzyć, że kogoś słychać tak dobrze, trzymając mikrofon tak daleko. No ale Ukraina to jest jeden z tych występów, który bardzo lubię, do którego często wracam. Cieszę się, że tego typu piosenka miała miejsce, bardzo skoczna, radosna, chwytliwa, jeden z moich faworytów. Rosja, czyli kraj, który zajął drugie miejsce, to jest dla mnie wielka pomyłka. Ja nie wiem, czemu to zajął tak wysokie <laughs> miejsce. Naprawdę strasznie irytuje mnie angielski yy, z rosyjskim pomieszany, ten akcent, bardzo męczący dla mnie i sam Dima wygląda, jakby wyszedł z przełomu lat osiem dziewięć dziewięćdziesiąt. Turcja to też jest jeden występ, który bardzo mocno pamiętam, też niestety ze złych raczej wspomnień należy to zakategoryzować, bo to było bardzo toporne i pani wokalistka była taka bardzo męska i sama piosenka była dosyć toporna, krzykliwa. Straszna ta była Turcja, byłem, pamiętam, mocno rozgoryczony, że kolejny rok z rzędu Turcja mnie zawodzi. Łotwa to była piosenka, którą y, mogliśmy usłyszeć po raz pierwszy w wersji a cappella. Nie podziałało, całe szczęście. Malta, czyli brat Claudii Faniello. Chyba już w rodzinnych genach jest, że no, u widzów nie uda im się zwojować za bardzo, bo Klaudia w półfinale od widzów miała zero, a jej brat miał punktów jeden. I dwa występy jeszcze warte odnotowania dla mnie to są oczywiście Bośnia i Hercegowina, czyli mój główny faworyt do zwycięstwa. Niestety się nie udało, ale trzecie miejsce jak najbardziej zasłużone, bardzo wysokie. Ogólnie jest to piękna bałkańska ballada, naprawdę czarująca i klimatem, i melodią. I naprawdę ten występ to jest taki, gdzie w ogromie tych kiczowatych, dziwnych, kolorowych występów to się naprawdę wyróżniało w tamtym czasie i cieszę się, że zostało dostrzeżone. Myślę, że widzowie mogli też mieć trochę dość tego dziwactwa na zasadzie, że wszyscy chcą być bardzo inni, aczkolwiek, jak dobrze wiemy, kto wygrał, wygrała Finlandia. I powiem wam szczerze, że mimo tego, że jest to bardzo charakterystyczny pod względem chociażby wyglądu uczestników z zespołu Lordi, czy chociażby też mocniejszego brzmienia, i też wyróżniała się ta piosenka na, na przełomie tych ostatnich piosenek, które wygrywały. To prawda jest taka, że ja bardzo rzadko pamiętam o tym zwycięstwie. Nie wiem czemu, ale Lordi zawsze często mi umykają, kiedy myślę o zwycięstwach Eurowizji. I tutaj jest niestety yy, właśnie w ten sposób. Nie wiem, jakoś nie byli może moimi faworytami, ale pamiętam, że jak oglądałem głosowanie i było dosyć szybko widać, kto wygra, to ja chyba nawet nie dokończyłem tego głosowania yy, oglądać. Po prostu wyłączyłem, wiedziałem, kto wygra. Pamiętam, że mój tata bardzo często słuchał tej piosenki, bardzo ją lubi.
Więc coś w tym jest. No i samo głosowanie, jeżeli już o nim wspominam, no to jest tutaj bardzo jedna bardzo ważna zmiana, czyli głosowanie od tego momentu zostało skrócone, bo punkty od jeden do siedmiu były już wyświetlane na ekranie i rzecznik podawał już tylko osiem, dziesięć i dwanaście. Z jednej strony oczywiście przyspieszało to, nie nużyło się głosowanie i nie dłużyło. Z drugiej strony, jako pewnego rodzaju fan Eurowizji, czekasz właśnie na to głosowanie, bo ono jest najciekawsze i oni ci jeszcze je skracają. Więc można było czuć lekkie rozgoryczenie, a z drugiej strony no jednak człowiek miał pewność, że dotrwa do końca tego głosowania, bo ono zawsze było dosyć długie. I warte też były odnotowania holenderskie głosowania, a właściwie głosowanie, w którym pan rzecznik mimo wszystko podał wszystkie siedem punktów i jeszcze poprosił, jeszcze podał swój numer telefonu prowadzącym i tak dalej, więc no to było dosyć e, cringe'owate. Podsumowując, rok dwa tysiące szósty to rok kiczu, piosenek, które potrafiły albo oczarować, albo zirytować, występów, które powodowały raczej żenujący uśmiech, powodowały zachwycenie, albo naprawdę um, miały to coś. Natomiast Polska odnosi kolejną porażkę, zajmując jedenaste miejsce w półfinale, będąc znowu tak blisko i nie da to żadnej nauczki na przyszłość, bo chcemy się wpasować w tę Eurowizję i muszę wam przyznać jedną rzecz, że szkoda, że ich troje nie wykorzystało potencjału tego utworu, bo ja uważam, że naprawdę utwór mógł znaleźć się w finale, gdyby nie mieszano też wszystkich możliwych języków, bo co za dużo, to niezdrowo. A wy, jakie piosenki, jakie występy kojarzycie z dwa tysiące szóstego roku? Czy oglądaliście go na żywo, ten cały nasz konkursik? Czy mimo wszystko nadrabialiście, bo po prostu nie widzieliście jeszcze, co to jest Eurowizja w tamtym czasie? Dajcie znać w komentarzach, to był długi odcinek, ale mam nadzieję, że dotrwaliście do końca. Trzymajcie się ciepło, cześć!
I wtedy przyszedł maj, zamieszał w moim sercu. Zgubiłam cały żal, poczułam, co to szczęście, tylko szczęście, całe szczęście, tylko szczęście.